Antonio ostatnio napisał komentarz, zagrasz kiedyś postacią, która ma same złe cechy? I też obserwując mojego wasala, to myślę, że to jest dobry pomysł na odcinek. I hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Ryniu i tak jak mówiłem na samym początku, będziemy dzisiaj tworzyć najgorszego władcę Polski w Crusader Kings trzy. I oczywiście moi drodzy, jeżeli odcinek wam się spodoba, nie zapomnijcie o łapce w górze, chociaż nawet możecie dać ją już teraz, to wtedy nie ma obawy, że zapomnicie dać ją później, tylko no bo jak dacie ją teraz, no to nie będziecie musieli dać ją później, więc możecie dać teraz. Tym razem zaczniemy od roku tysiąc sześćdziesiątego szóstego. No i oczywiście wybierzemy naszą wspaniałą, piękną Polskę, dajmy mu jakieś imię katolickie, Sebastian, niech będzie. Dynastia, albo niezbyt mądra. O, niezbyt mądra dynastia, zarąbiście. To brzmi jak plan. Dajmy im tu na logo jakieś mądre zwierzę. O, owca. <laughs> Dynastia niezbyt mądra. Dajmy mu najgorsze wykształcenie naukowe. Niech coś tam ma chłopak. Dobra, dajmy mu takie najgorsze cechy też. Leniwy. O, leniwy to brzmi jak plan. Co tu jeszcze mamy? Tchórzliwy też spoko. Nieśmiały to może nie. Przewrażliwiony. O, przewrażliwiony spoko. I pozostałe cechy. Taki wrodzony, że tak powiem. Niech będzie odrażający. Imbecyl. Chuderlawy. Nie chcesz jeszcze garba? Też brzmi jak plan. Sepleniący. Jękała. Karzeł. Owoc kazirodztwa. To brzmi jak plan. Słabowity. Tępy. Kaszlący. Sapiący. O, zboczeniec. No i poza tym wygląda pięknie teraz. W ogóle minus sto trzydzieści punktów, to jest ciekawe. Dajmy mu jeszcze taką wagę. O, czekajcie, jak wygląda lepiej, tak czy tak? Chyba tak, o. Taka fajna, taka fajna baryłka, co nie? A gdzieś to jeszcze chyba wzrost był. O, jest wzrost. O, dobra, taki. O, jeszcze fryzura pazia, czy może coś innego? O, to wygląda idealnie. Dobra, jest git. I niech będzie taki na maksa rudy. <laughs> No i gitara, mamy swojego króla. <laughs> Trochę, trochę tak, takie zdjęcie jest nis-, niskie, ale dobra. W ogóle patrzcie, już zdrowie u progu śmierci. Okej, zobaczymy, jak długo pożyjemy. Styl życia, tutaj będziemy, żebyśmy byli zdrowi, co? <laughs> Żebyśmy trochę coś tam przeżyli może. Ale czemu? Tutaj jest niewielka kara tylko. Tutaj jest niewielka średnia kara. Aha, poważna kara. A, okej, to chyba tutaj przesadziliśmy z tymi wadami, że tak powiem. Ale zobaczymy. Znajdźmy sobie żonę. O, chyba e, hmm, mało chętnych. O, albinoska, to, to brzmi jak plan. I, i zaakceptujesz to? Szansa na dzieci brak. Okej. O, to było szybkie. Dobra, trzeba to inaczej trochę zrobić. Dobra, teraz się ograniczyliśmy do takich cech jak odrażający, imbecyl, garbaty, sepleniący, jękała, karzeł i tępy, żeby, no, przeżył. <laughs> Chociaż jakieś pięć minut. Dobra, wszystkie cechy na zero. W ogóle jak tam nasza rada? Ej, nie jest aż tak źle. Wtedy było gorzej. Egzotyczny oręż, że możemy tutaj zdobyć zbroję. Ale dostaniemy siedemdziesiąt procent stresu, <laughs> więc czemu nie? Przynajmniej będziemy bezpieczniejsi nieco. Dobra, i tu możemy jakiś fajny sojusz złapać. Sojusz Chorodu, więc czemu nie? Ona się zgodzi. Idealnie. O, tu widzę, że jakaś wrogie y, państwo nas najeżdża. Pomoże, ja wam dam. Wystawmy wszystkie armie tutaj. I oczywiście dowódcą zostanie nasz król. O, proszę bardzo. Ty nawet coś mam, to jakieś umiejętności? Dowodzenie własnymi żołnierzami? O, ho, ho. Już ja wam dam, wjeżdżamy w nich. No trudno, wasal ranny.
No i elegancko. My to jednak dobrym dowódcą jesteśmy. I w ogóle czemu mam dziesięć w intrydze? A, bo małżonek, plotki na dworze. A możesz się zająć czymś innym? To ona jest taka podstępna? Ona tu mamy dziecko! Jest przygłupiarz, karadna i garbata. <laughs> Świetnie. O! Pijak, alkoholizm. To brzmi jak rozwiązanie problemu. I zyskaliśmy bardzo fajną cechę. Mogę się zacząć y, tutaj y, rozkoszować trunkami. Na zdrowie. No i stres nam spada elegancko. Alkohol to jednak rozwiązanie. Nie no, to jest żart oczywiście, nie bierzcie tego na poważnie. To jest, to jest taki dowcip, nie róbcie tego. O, możemy też zyskać y, punkt w nauce. Nie, dzięki. Kwestia lojalności. No przecież wiadomo, że to moje dziecko. Chyba że ona jest w ciąży. Ale to się i tak dowiemy po, po cechach, jak się urodzi dziecko. O, i mamy syna. Jest brzydki, więc to na pewno jest nasze dziecko. Tak gdyby tak podbić, podbić Prusy, powiedzmy wojnę, wystawmy całą armię tutaj. Oczywiście dowódcą będzie Sebastian, będziesz dowodził. O, tutaj złapmy tą wrogą armię. Podejrzliwy chichot, Sambor chichocze. On sobie kpi z naszego seplenienia, już ja wam dam, dawaj, z, e, po, dawaj powtórz to jeszcze raz, Stoczy, stoczymy pojedynek, to brzmi jak plan. Ej, no elegancko! Mamy z nim szansę, on jest też słaby, jest ranny i ma pięć waleczności, dobra. Dobra, duży wzrost prawdopodobieństwa, że się uda. Lecimy. Trzymam swojego przeciwnika w niekorzystnej sytuacji, ale nadal muszę zapewnić sobie zwycięstwo, okej? Dobra, uch, spróbuję tego. Po prostu giń. Dalej trzymam swojego przeciwnika w niekorzystnej sytuacji, ale nadal muszę zapewnić sobie zwycięstwo. Przez wytrwałość i śmiałość, Szumowino! Wygrał! No nie wierzę, no! Udało się! Nasz król wygrał. Nie posiadając żadnych umiejętności w walce, udało się. Elegancko, to się nazywa król. Ej, on ma sojusznika jakiegoś. To my też. Wezwij do wojny. O, dobra, walczymy. Idzie nasz sojusznik. Dajmy radę. Ej, czemu to jest ten twój dowódca? A przecież ja jestem dowódcą, więc o co chodzi. O, sojusznik się tam klepie. Tylko czy my mu pomożemy na czas? O, w ostatniej chwili. Wow. Ej, wygraliśmy, lol! To jakiś gościu się pojawił. Trepanacja duszy. Mój panie, jestem wrodzonym trepanterem. Czuję, że twój umysł jest ociężały, a to dlatego, że stał się on cięższy. No, ciekawe. <laughs> To ma sens. Duchy przesiąkają twój umysł. Skupią za każdym razem po troszku twój intelekt. To jeszcze coś zostało? Mogę stworzyć przejście, które je uwolni. Dawaj, mordo, lecimy. Ta, ostro. Już nie jesteśmy tępi. Wow, teraz mamy w intrydze pięć, już nie trzy. Ty, to można się stępi... To... Wow! Wow, to... Jezu, ile my ludzi możemy teraz wyleczyć na całej, na całym świecie i w Polsce. O, gościu nam robi kolejny artefakt i możemy z niego uczynić pijaka. Czemu nie? My to jednak dobry, dob-, dobrzy jesteśmy. Analfabetyzm. Nasz ksiądz chce nas uczyć tutaj czytania. E, król miał dużą koronę, co? Jestem biegłym czytelnikiem, no raczej. O, kolejny problem, niestosowne uwagi. Niech będzie alkohol, to rozwiąże wszystkie problemy. O, możemy jechać na imprezę i to jeszcze tutaj stracimy stres, bo jesteśmy pijakami, nice. Chyba jeszcze raz się przejdziemy po Prusach, tak myślę, że to jest dobry pomysł. I oczywiście ja będę dowódcą. Co już uciekasz? O, czekajcie, bo tu jakiś gnida idzie z Gdańska, pewnie chcą tutaj coś zaorać mi ziemię.
O, już wygraliśmy, ty! Nasz król jest genialny. Mój panie, może e, nadszedł czas, abyś nauczył się poprawnie czytać i pisać. E, wiem jak pisać. E, e, nara. Powściągliwość. Możemy podjąć decyzję w zakresie przyjęcia celibatu. Nice! To brzmi jak plan. Wybacz, żono, ale celibat to celibat. Pobożność i duchowieństwo wzrośnie. Od dziś zaczynam nowe życie. Ale z tego co widzę, tutaj nie widzę problemu, że tutaj e, celibat jest, więc żona chyba jakoś tak specjalnie nie cierpi. O, znowu problemy, jakieś załamanie psychiczne. No to lecimy w alkohol. Uczta i dylemat. Książę biskup Bogumił. I bardziej interesujesz mnie ty. <laughs> Zdobywamy stres, bo mamy celibat. Co my będziemy robić z tym biskupem? Tego nie wiem, ale niech będzie. O, córka dorosła, ciekawe. Trzeba jej znaleźć męża. O, i sojusz z Danią mógłby być. Czemu nie? Królu Danii, dawaj ten, dawaj, pomożesz mi podbić Pomorze. Dobra, próbujemy. Dobra, może tutaj gdzieś staniemy i modlimy się, żebyś przetrwać ile? O, o, o! Duńczycy płyną! Chodźcie tu. I chodźcie tu, będziemy się potykać. Już jakieś gnoje tutaj coś kradną. O, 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 jest plusy, dobra, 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 wbija. Jest, mamy jedną armię. Druga nie interweniuje. Nice, wygraliśmy i tutaj druga będzie bitwa. Nice! Ale Duńczyk, nie opuszczaj mnie! Help me! O, o, w ostatniej chwili dołączył, ale i tak przegramy. Nie, tylko nie to. Yy, trochę tak ludzi nie mamy już. Atakują nas, o nie! O nie, porażka, moi drodzy. No trudno się mówi. trzysta mamy golda, ten? Ten? Na minusie? Ten? Co? Ty, jak nasza żona jest w ciąży, jak ja mam celibat? O co w tym chodzi? O ty książę Zygmunt, ty chamie! Każdy będzie wiedział o twojej niewierności. O, pijaczka. <laughs> Się nagle zrobiła. Możemy ją ten, y, uwięzić, ale mamy zero procent szans na to. Próbujemy. <laughs> Jest niezadowolona z moich działań, ciekawe. Ty, tego Zygmunta możemy uwięzić, spróbujmy. Ty, udało się Zygmunta złapać, tego co naszą żonę, ten teges. Okej? Ja ci zaraz dam cimcia ramcia. Torturuj. O, gościu tutaj zyskuje y, y, problem. Zły umierający jest. Zrzeknij się roszczeń. O, wygnaj. O, zachciało ci się skakać na boki z moją żoną? No i gitara. Z tego co widzę, to Pomorze jest osłabione. Mają mega długów i mają mało ludzi. Więc to czas podbić Pomorze Gdańskie. Teraz musi się udać. Jedność z ciałem odblokowaliśmy. Boże, to by w ogóle będziemy teraz zdrowi. No tutaj Polska w ogóle nam się poszerzyła. Nice, Poznań. Nie, Prusy, Prusy, nice. Tutaj w ogóle nie ma wrogiej armii. Możemy sobie to przejmować na chwilę obecną bez żadnego problemu. Więc bardzo fajnie. O, ale wracają tutaj. Chociaż jakbyśmy teraz w nich wlecieli, powinniśmy dać radę, co nie? Bo oni są wykończeni tutaj. Co wy uciekacie? Dawać tu. Tu jakaś mała armia złapana, okej. Chodź tu.
Co uciekasz teraz? Synek, nie ma takiego uciekania. Dobra, udało się, wygraliśmy, nice. Ale ta nasza Polska coraz większa jest, więc to jest super. Ten nasz beznadziejny władca daje radę, chociaż ma pięćdziesiąt lat. O, tutaj znowu jakieś ziemie podbite. Berlin! O, o pojedynek w szachy, to, to brzmi świetnie. E, tutaj użyjmy naszych umiejętności intrygi. On ma takie same, to może być ciężkie. Ty wygry wygrałem, nie, nie, nie wiem jak to jest możliwe, ale, ale, ale się udało. Po prostu dawałem wszystko pod intrygę. <laughs> Jakie to uczucie przegrać mały człowiek. O, żona umarła. Ta niewierna. Być może nigdy cię nie kochałem. Siema, która chce zostać królową. W ogóle ta, ta, ta aranżacja tutaj małżeństw to jest trochę taki Tinder ze średniowiecza. O, garbata. Super. O, możemy iść na krucjatę. Moi wojownicy będą gotowi do walki. I z kim to w ogóle jest wojna? Gdzie to jest? A tutaj. No dobra. Deus Vult! O, pięknie wyglądamy jako krzyżowiec. dwadzieścia jeden tysięcy wojska. O kurde. Jedziemy tam. Czy nie? Halo, sojusznicy. O, idzie tutaj, dobra, dobra, wbijamy tam, wbijamy. No, zostaliśmy cechę krzyżowiec. Chyba przegramy tą walkę tutaj i wszyscy giną z tego, co widzę. Gdzie ta nasza armia idzie? Aha, tutaj. <laughs> Dobra, już się bałem, że wracamy do Polski. Tam się chłopaki znowu biją, ale nie wiem, czy moja armia dojdzie na czas. Ale chyba wygrywają tak czy inaczej. No i git. Może uda nam się coś zdobyć. Albo i nie? O Jezu, wchodzą w nas. O mój Boże. Jakiś sojusznik, halo, coś, nie? Już mamy taką małą armię, że chyba wracamy do Polski. Coś tam spróbowaliśmy. Nie udało się, moi drodzy, zwycięstwo. Krucjata została ten. Krucjata została wygrana i nasza dynastia otrzymała Królestwo Walencji? Moja córka tam jest. Może tak nie do końca, bo jest uwięziona. Nice! Ta, i to ona ma całe królestwo tutaj. Niezbyt mądra. Dynastia. Nice. A my tylko praktycznie tam przegraliśmy w bitwie. I można teraz grać oczywiście, jako kró- królowa Ryksa. Ale w ogóle bez sensu, bo tam w sumie to dwie bitwy, nawet nic nie zajęliśmy, ale okej. Ale tak czy inaczej, moi drodzy, nasz król już ma sześćdziesiąt dziewięć lat, udało nam się rozwinąć Polskę i nawet coś tutaj ugrać tym władcom, więc to nawet było dosyć takie ciekawe. O, załamanie psychiczne, no ale od czego jest alkohol? Więc ja mam nadzieję, że taki odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie łapce w górze pod filmikiem. I piszcie w komentarzach, jeżeli też macie jakieś fajne pomysły na odcinki. Na razie trzymajcie się, hej.